Stres. Stres jest nieodłącznym składnikiem ludzkiego życia. Towarzyszy nam przez większość pełnego wydarzeń dnia, a niekiedy nawet w nocy, gdy męczą nas koszmary. Jest jedną z podstawowych cech ludzkiej egzystencji. Nawet zwykłe zdania w rodzaju zapomniałem klucza, czy pada, a ja nie wziąłem parasola, albo boli mnie głowa, są wyrazem odczuwanego napięcia. Sytuacje, które nas w ten stan wprowadzają, zdarzają się nieustannie. Nie mamy jednak takiej mocy, aby je całkowicie wyeliminować z życia. Zresztą nie powinniśmy tego robić, w końcu dzięki nim możemy działać i zachowywać czujność w trudnych sytuacjach. Niestety zdarza się też często, że wstrząs wywołany przez określoną sytuację jest bardzo bolesny. W takich wypadkach psychologowie mówią o dystresie, czyli szkodliwym stresie. Powinniśmy zatem uczyć się opanowywać dystres, a nie, jak sądzą niektórzy, stres. Zdolność radzenia sobie z tym stanem jest wprost proporcjonalna do stopnia umiejętności przeżywania każdego dnia w sposób w miarę zrównoważony. Następujące powiązane ze sobą ćwiczenia, które za chwilkę Ci zaproponuję, mają stać się dla Ciebie programem kontroli nad dystresem. Powinieneś wykonać cały zestaw poniższych ćwiczeń. Nazwa ćwiczenia: stres bez dystresu. Cel: zlikwidować stres szkodliwy. Częstotliwość: codziennie z uwzględnieniem potrzeb, poświęcając trzydzieści sekund do minuty na każde z powiązanych ze sobą ćwiczeń. jeden. Zamknij oczy, wykonaj trzy wydechy. Wyobraź sobie, że karmisz olbrzyma. Gdy skończysz, otwórz oczy. dwa. Zamknij oczy i zrób dwa wydechy. Widzisz, jak nawiązujesz znajomość z wrogimi istotami. Otwórz oczy. trzy. Zamknij oczy, wykonaj dwa wydechy.
Wyobraź sobie, że robisz węzły z głowy węża, a gdy skończysz, otwórz oczy. Cztery. Zamknij oczy i zrób trzy wydechy. Widzisz, jak wskakujesz na grzbiet pędzącego smoka. Gdy skończysz, otwórz oczy. Pięć. Zamknij oczy i wykonaj jeden wydech. Wyobraź sobie, że nawołujesz ukrytych mieszkańców jaskini. Otwórz oczy. Sześć. Zamknij oczy i wykonaj dwa wydechy. Jesteś w starym zamczysku i widzisz przed sobą duchy. Po tym, jak je ujrzysz, otwórz oczy. Siedem. Zamknij oczy i zrób trzy wydechy. W katakumbach odkrywasz ducha o wielkiej mocy. Otwórz oczy. Osiem. Zamknij oczy i wykonaj trzy wydechy. Wyobraź sobie, że prowadzisz dziwne zwierzę do ciemnego lasu. Otwórz oczy. Dziewięć. Zamknij oczy. Zrób wydech.
Spójrz na cel, do którego nie trafiłeś. Co trzeba zrobić? Czy potrzebujesz pomocnika? Otwórz oczy. Dziesięć. Zamknij oczy i zrób jeden wydech. Zobacz, jak ptak unosi się wysoko w górę, a przecież ptakom wygodniej jest latać na niższym pułapie. Co czujesz? Otwórz oczy. Jedenaście. Zamknij oczy i wykonaj wydech. Wyobraź sobie, że zmagasz się z falą po to, by móc się całkowicie spełnić. Otwórz oczy. Dwanaście. Zamknij oczy i wykonaj jeden wydech. Teraz rozumiesz, dlaczego możemy być cisi i spokojni po walce. Otwórz oczy. Trzynaście. Zamknij oczy. Zrób wydech. Uświadom sobie, kiedy najlepiej jest zachować milczenie, a kiedy trzeba mówić. Otwórz oczy. Czternaście. Zamknij oczy, zrób wydech.
Wiesz już, w jaki sposób zachować cierpliwość i nie poddawać się, niezależnie od tego, co dzieje się w naszym społeczeństwie. Otwórz oczy. Piętnaście. Zamknij oczy i wykonaj wydech. Rozumiesz już, że to, co stworzysz w pośpiechu, można szybko zniszczyć. Otwórz oczy. Szesnaście. Zamknij oczy i zrób wydech. Patrzysz w czystą, przeźroczystą i spokojną wodę. Widzisz to, co chciałbyś widzieć. Gdy skończysz, otwórz oczy. Siedemnaście. Zamknij oczy i zrób wydech. Patrząc w czystą, spokojną wodę, zmień swój wygląd zgodnie z własnym życzeniem. Gdy skończysz, otwórz oczy.